Artyficer. Witajcie, zapraszam, porozmawiajmy o D&D piątej edycji, a mianowicie o klasie Artyficjera, który pojawia się tak naprawdę w Eberronie w dodatku i ponownie przedrukowany jest do Taszy w dodatku, więc tam możecie go znaleźć. Jaką jest klasą, jaką rolę pełni, co w ogóle może robić, porozmawiajmy. Zacznijmy od tego, jaki ma koncept. Porozmawiajmy, ponieważ rozmawiamy o grze RPG, więc porozmawiamy o tego, jaki to jest koncept tej postaci, tego artyficjera, co to w ogóle jest. Więc z punktu widzenia takiego RPG-owego, z historii, fabuły, Artyficer to taki szalony naukowiec, odkrywca, wynalazca. Połączenie takiego naukowca, takiego myśliciela, ale również kogoś, kto może potrafi walczyć, taki troszeczkę średniowieczny Tony Stark, tak, Iron Man i może rewolwerowiec z drugiej strony czasami może być, jeżeli wybierzesz taką podklasę, lub rzeczywiście jakiś taki alchemik, ktoś, kto szuka nowych odkryć, pomimo tego, że żyje w mrocznych czasach jakiegoś tam średniowiecza, czy z daleka od takiej technologii, jakie mamy dzisiaj, prawda? Więc to jest ktoś taki, kto używa magii, ale i technologii i narzędzi, o których innym się nawet nie śniło. Więc jest biegły, potrafi korzystać z wielu rzeczy, narzędzi, chociaż nie jest takim super wszechstronnie wykształcony, jak na przykład można zrobić barda czy rogue'a. Artyficjerzy bardziej specjalizują się w wąskiej dziedzinie i są to naprawdę, naprawdę dobrzy. No dobra, ale co z gameplayem? Jak on wygląda w rozgrywce? Więc w rozgrywce Artyficjer jest tak naprawdę połączeniem jednej strony kapłana i maga, a z drugiej strony troszeczkę wojownika, troszeczkę może takiego paladyna, łowcy może. Jest półkasterem, to znaczy, że nie zna zaklęcia, ale nie rzuca ich tak dużo, ani tak dobrze jak magowie, czy kapłani, czy bardowie, ale potrafi rzucać zaklęcia i ma też biegłości i umiejętności, które sprawiają, że potrafi robić rzeczy poza magią, nie używając spell slotów, nawet jak zużyje całą swoją magiczną moc, wszystkie swoje spell sloty, to dalej potrafi coś tam jeszcze zadziałać. Dobra, porozmawiajmy teraz o numerkach, jak to wygląda, jeżeli chodzi o tą podklasę. Więc do hit dice'ów, czyli nasze hit pointy, losujemy kostką ośmiościenną, D8, K8, więc to nie jest jakaś super wielka kość, nie jest to taki super delikatny artyficer, ale stawia go to na równo, nie wiem, z kapłanem, bądź też warlockiem, czy tam czarnoksiężnikiem w polskiej wersji, jak już przetłumaczyli.
Niektóre z podklas mają biegłości, niektóre nawet mają po dwa ataki, więc to podciąga go, tak jak mówię, bardziej może pod jakiegoś paladyna, łowcę, wojownika prawie że, chociaż wojownicy na wyższych poziomach dostają 3, nawet tam na najwyższych poziomach, tam 18 czy któreś tam dostają nawet czwarty atak, więc w ogóle wojownicy to w ogóle maszynki do mięsa, szatkują tak. Więc grając artyficjerem możesz wybrać jedną z czterech podklas, czyli możesz go uspecjalizować, możesz z niego zrobić, zaczynasz jako taki zwykły jakiś tam rzemieślnik, taki właśnie artyficer, ktoś taki, jakiś naukowiec, ktoś to ukończył szkołę i dopiero specjalizuje się w jakiejś dziedzinie. Teraz kim można zostać? Cztery dziedziny są, czy są cztery specjalizacje. Alchemik, płatnerz, artylerzysta i kowal bojowy. Jak wyglądają umiejętności, jak gameplayowo podchodzi się do tych podklas. Więc alchemik jest zdecydowanie najsłabszą podklasą. Nie chcę łamać waszych serc, ale jeżeli wyobraziście sobie, że zagracie jakimś takim szalonym witch doktorem, jakimś naukowcem, który przelewa mikstury i będzie wymiatać, rzucać kwasem, miksturami, które eksplodują, rozpuszczają podłogę, działają jak krew obcego, to niestety będziecie rozczarowani. Alchemik jest zdecydowanie najsłabszą klasą. Jego umiejętności, które dostaje na wyższych poziomach, nie robią szału, nic specjalnego. Mikstury, które może wygenerować, wyczarować, pod koniec odpoczynku robi jedną, lub może też wydać spell slota, żeby w trakcie gdzieś tam starcia czy walki tam szybko coś uwarzyć, przelać mikstury, coś do butelki, potrząsnąć i rzucić koledze. Musi spalić spell slota, więc dostaje jedną miksturę plus te spell sloty, które przepali, żeby zrobić kolejne mikstury. I mikstury są naprawdę fajne na początkowych poziomach. Ale w miarę jak poziom energii i spotkań rośnie i wrogowie, którymi się będziecie mierzyć, również starają się silniejsi, te mikstury się nie skalują. Są tak samo dobre lub tak samo słabe i kiepskie jak później. Jak na początku, jak później na późniejszych poziomach. Więc szału nie ma. Te mikstury tak naprawdę przypominają takie zgimpione, osłabione, obdarte wersje zaklęć, które możecie dostać na pierwszym czy drugim poziomie. Więc to są słabizny, naprawdę nic ciekawego. Kiedy pierwszy raz je dostajesz, mówisz, wow, super, mogę leczyć, mogę dawać jakąś odporność mojemu, czy jakiś buff mojemu wojownikowi, czy kapłanowi, cokolwiek, super. Ale jak przybywa poziomom, inni dostają super umiejętności, a ty dalej warzysz w piwnicy te mikstury, generalnie została ta podklasa potraktowana, trochę skrzywdzona została, uważam. Dlatego nie polecam grać alchemikiem. Odradzam.
Jeżeli chodzi o płatnerza i artylerzystę, są na podobnym poziomie mocy, lepiej sobie dużo radzą niż ten alchemik biedny, ale dalej nie są jak gdyby taką klasą, którą mógłbym z czystym sumieniem polecić każdemu. Wymagają troszeczkę optymalizacji, żeby osiągnęli naprawdę jakiś dobry poziom. Kim jest w ogóle płatnerz? Płatnerz to taki Iron Man dosłownie. Buduje sobie pancerz sam, który ma naprawdę super umiejętności i zdolności. Może tam waży mniej niż normalna zbroja, a ma taką samą obronę, może się w niej skradać, jakoś tam ją naoliwi, czymś tam podbije, jakąś cichą tą, jakąś wytłumi jakimś materiałem czy skórą, gdzieś tam włoży między ogniwa tej kolczugi i nagle się może skradać w tej zbroi, gdzie normalnie narobiłby dużo hałasu. Ma też dodatkowy atak na piątym poziomie, więc to są fajne bonusy. Fajne, są naprawdę fajne. Ale brak jest takiej jakiejś jednej definiującej umiejętności czy zdolności, która by po prostu pum, robiłby i kładłby wszystkich na łopatki. Większość klas ma taką jedną, albo ma coś dobrego na początku i później ma trochę słabsze umiejętności, albo na odwrót, na początku trochę słabsze, a później dostaje jakiś bonus, na przykład może powiedzieć, że tam o, Warlock na początku bieda, ale tam od 10 poziomu zaczyna wymiatać. Tutaj nie, po prostu jest ok, ale taki ok zostaje do końca. Nic specjalnego. Płatnerz, ten nasz armorer. Artylerzysta z drugiej strony to jest ktoś, kto nauczył się zbudować swoje, to się nazywa Eldritch Cannon, czyli jakieś mistyczne działo, broń palną po prostu ma, czy magiczną jakąś, która ma tam chyba trzy, może mieć trzy rodzaje, może mieć broń na bliski zasięg, daleki zasięg, bądź broń, którą może wspomagać, czy może strzelić w towarzysza i go tam chyba uleczyć, przywrócić mu trochę, czy dać mu jakieś tymczasowe hitpointy. Może robić friendly fire i będzie ok. Więc jest fajny koncept w ogóle, podoba mi się artylerzysta, super sprawa, jakiś koleś, który ma jakąś taką rurę z doczepioną jakąś taką samopał jakiś, z doczepioną jakąś tam rączką od kuszy przerobioną, obwinięto to jakąś skórą czy materiałem, bo się przegrzewa, więc żeby go nie parzyło w ręce. Bardzo fajny, bardzo fajny koncept. Jest bardzo fajny na niższych poziomach, super fajny, ale ponownie jest brak tego czegoś, tej siły przebicia, ten sam problem co płatnerz. Brak jest takiej definiującej go zdolności, która by po prostu boom, rozsuwała inne klasy i robiła dla niego miejsce. Nie jest aż taki dobry.
Na przykład płatnerz ma dodatkowy atak, artylerzysta, co by nazwa sugerowała, ponieważ wali z artylerii, nie ma tego dodatkowego ataku. A broń, żeby zaczęła się skalować, chyba dopiero od 10 czy 9 poziomu dostaje dodatkową kostkę do obrażeń z tej broni, bo do tej pory ma ta broń, zadaje tyle co zaklęcia z pierwszego poziomu. Przez pierwsze 9 poziomów wali zaklęciami z pierwszego poziomu, jako akcja. Strata czasu. Brak jest tego takiego boom, tego takiego czegoś, tego, tak jak powiedziałem, tej siły przebicia. Więc również artylerzysta wymaga ostrożnej optymalizacji, żeby pokazał pazury, żeby naprawdę zabłyszczał. Tak samo jak ten płatnerz. Bo alchemikiem, tak jak mówię, nie grajcie. Teraz, ostatnią podklasą jest Battlesmith, kowal bojowy. I ta podklasa naprawdę mi się podoba. Jest fajny. Po pierwsze, dostajesz dodatkowy atak. Po drugie, fajny zestaw zaklęć, chociaż ten płatnerz i artylerzysta też mieli ok zaklęcia, ale kowal ma naprawdę fajne zaklęcia. Ma dobrą synergię ze swoimi zaklęciami i tym, co może robić. Ma dodatkowy atak, jak już mówiłem. Dodatkowo ma golema swojego, może zrobić swojego, to się nazywa jakiś tam defender, obrońca czy coś takiego. Ale ma swojego golema. Może mieć formę jakiegoś zwierzęcia bądź humanoida. I ten defender, twój obrońca, chodzi za tobą i naparza wszystko, co się rusza. Czy tam pomoże ci, podtrzyma cię, odciągnie cię z walki, jak jesteś ranny. Możesz go wysłać na zwiady. Jak go rozwalą, to go odbudujesz. Cantripem możesz wziąć cantrip mending i ten cantrip przywraca mu chyba tam 2k6 hit pointów. Możesz go leczyć w nieskończoność. Nie jest zbyt twardy, ale nie jest też jakiś taki beznadziejnie słaby, jak te zwierzęta Rangera, Beastmastera, władcy zwierząt. Nie jest jakoś super mocny, ale jako takie wsparcie, pomocnik, który tam z drugiej linii coś może robić, coś działać, jest fajny. Więc kowal bojowy ma moją rekomendację. Możecie z niego zrobić coś fajnego, nawet bez jakiejś, tak jak mówię, super dużej optymalizacji, minmaxowania. Bo tak jak mówię, płatnerz i artylerzysta wymaga minmaxowania, żeby cokolwiek zrobić z tych klas. Ale skupiliśmy się na podklasach. Co jeszcze można powiedzieć o artyficjerach? Artyficjerzy ogólnie, jak wszyscy, czy i ten alchemik, i wszystkie podklasy mają też zdolności, które pomagają im tworzyć magiczne przedmioty. Większość z nich są takie bezużyteczne, troszeczkę bezużyteczne, tak mówię bezużyteczne, bo nie możesz niektórych tych przedmiotów, przynajmniej na pierwszych poziomach, możesz stworzyć magiczny przedmiot, który będzie wydawać z siebie jakiś odgłos, albo może powtórzyć wiadomość. I o tyle, o ile fabularnie możesz zrobić coś super fajnego, nie? Jakieś oblężenie, możesz nagrać wiadomość na jakieś tam urządzenie i procą czy tam łukiem przestrzelić je za mur do jakichś oblężonych żołnierzy i przekazać im rozkazy. Fabularnie jest to bardzo fajne, ale w walce tego nie użyjesz. Dodatkowo na wysokich poziomach, chyba od 10 poziomu wzwyż, Dostają dodatkowy slot, dodatkowe miejsce na dostrojenie magicznego przedmiotu. Czyli normalnie każdy może dostroić 3 magiczne przedmioty. Może aktywnie korzystać z nich, z ich zdolności, umiejętności, czy tam zaklęć, bonusów, które dają. Artyficjer pomija to i może dostroić kolejne magiczne przedmioty do tego stopnia, że na 18 poziomie może mieć 6 magicznych przedmiotów i czerpać z nich bonusy. To jest naprawdę coś. To jest naprawdę coś. Zważywszy na to, że sam może stworzyć jakieś pomniejsze przedmioty, załóżmy, że sam stworzy sobie jakieś dwa jakieś pomniejsze bonusiki i znajdzie 4 jakieś i założy to na siebie, to te bonusy zaczynają się dodawać i naprawdę można coś fajnego zrobić z tego artyficjera naszego. I od 7 poziomu, od 18 poziomie, a na 7 poziomie artyficjer staje się takim mini bardem. Może to się nazywa Flash of Genius, chyba to się nazywa, taki przebłysk geniuszu. Jako reakcję możesz krzyknąć do kogoś w walce, żeby dać mu, czy poza walką, żeby dać mu pomysł, nie? Żeby, o słuchaj, idź tam, złap to z drugiej strony, albo tam obejdź tutaj, albo weź, użyj tego przedmiotu, albo tego klucza, żeby tam łopaty, żeby podnieść coś tam, podważyć. Dajesz taki bonus, taki jakiś taki przebłysk geniuszu, jakiś dobry pomysł swojemu koledze z drużyny i może sobie dodać do rzutu twój bonus z inteligencji, czyli bard dodaje z charyzmy, on dodaje z inteligencji. To jest fajne. Jako postać wsparcia wszyscy, nawet ten biedny alchemik, są naprawdę fajni artyficjerzy. Aczkolwiek uważam, tak już podsumowując, artyficjerzy fajny koncept, mega fajny. Jako wsparcie są świetni, są bardzo dobrzy, aczkolwiek przy kapłanach wymiękają. Przy magach, pełen mag, który specjalizuje się w buffowaniu, też uważam, że nie są tak dobrzy. To fajna klasa, artyficjer to fajna klasa, która została kiepsko zbalansowana. Zważywszy, że wydrukowali artyficjera ponownie w Taszy, gdzie niektóre podklasy są tak potężne, że ocierają się o po prostu game breaking, no, o rozpieprzające w ogóle równowagę i balans gry, to artyficjer jest troszeczkę, dostał taki krótszą słomkę, wyciągnął. I tak jak powiedziałem, nie będę się powtarzał, znacie moje rekomendacje, którą podklasą grać, którą podklasą nie grać. To by było na tyle chyba. To wideo trwa już trochę. O ile jeszcze tu jesteś, możesz zajrzeć tutaj któryś jakiś odnośnik, uda się do któregoś mojego filmiku, gadamy tu o RPG-ach i innych sprawach. Uda się też tutaj do sekcji z komentarzami, zostaw coś, łapkę w górę, w dół, w górę, w dół możesz zostawić, bądź udać się też do innych odnośników i linków na dole. Ode mnie to na tyle. Do usłyszenia. Trzymajcie się. Na razie.